Moje koty kochane, towarzysze mojego życia, na zawsze pozostańcie rozbrykane. Nie godzę się na wasze zabicie. Może pozwólcie, że ja odejdę jako pierwszy. Jestem bliski mety życia. Niczego nie żałuję, ale was zawsze będę kochał, nawet podczas gnicia. Proszę, zaczekajcie chwilę. Byłyście symbolem prawdziwej, bezinteresownej miłości i radości. Przygrywałyście mi mruczeniem. Skremuję was na popioły, bo wasze gnicie jest niedopuszczalne. Rozsypię wasze prochy wśród szumiących łanów zbóż, na polach wokół zarośniętych lasem. Dlaczego Bóg nie dał im dłuższego życia i ich nie pokochał? Chyba by nam ludziom dorzucić jeden ból więcej. Gdy na rękach umiera twój prawdziwy, niewyrachowany, szczery przyjaciel, a dla nas to straszny ból rozstania na zawsze. Trzeba wierzyć, że nasze koty mają swój koci raj.